Do Deutsche Banku wchodzi babcia ciągnąca za sobą walizkę. Podchodzi do okienka i prosi o rozmowę z dyrektorem placówki. Dyrektor przyjmuje babcię i pyta się, w czym rzecz. Bo widzi pan, zebrałam troszkę pieniędzy i chciałam założyć u państwa konto. To znaczy? No, 1 000 000 euro. Dyrektor zdumiony wziął od babci walizkę, sprawdził, przeliczył. Rzeczywiście, 1 000 000 euro. Nie byłby sobą, gdyby nie zapytał babci, skąd wzięła tą astronomiczną sumę. Bo widzi pan, ja się zakładam z ludźmi o różne rzeczy. To może i ja się z panią założę. Dobrze. Założymy się o 10 tysięcy euro? A o co? Założę się, że ma pan kwadratowe jądra. Dyrektor w konsternacji wkłada rękę do kieszeni i sprawdza. Są okrągłe. 10 tysięcy euro piechotą nie chodzi. Dobrze. To ja jutro przyjdę z notariuszem, żeby wszystko było jak należy. Na następny dzień babcia przychodzi z notariuszem, który spisuje zakład. Oboje się podpisują i przechodzą do rzeczy. Dyrektor zdejmuje portki, gacie i z triumfem oświadcza. Okrągłe. Babcia przygląda się i stwierdza. Rzeczywiście. Ale pozwoli pan, że sama sprawdzę? Dyrektor myśli. 10 tysięcy euro piechotą nie chodzi. Dobrze. Babcia zabiera się do oględzin, maca, ogląda. Dyrektor, chcąc pocieszyć babcię, mówi. Wie pani, czasem się przegrywa. Wiem, panie dyrektorze. A co robi pan notariusz? Dlaczego wali głową w ścianę? Bo wie pan, założyłam się z nim wczoraj o 1 000 000 euro, że będę dzisiaj macać po jajach dyrektora Deutsche Banku.